Jeśli codziennie myjesz zęby, używasz płukanek do ust, a mimo to ktoś w rozmowie delikatnie odwraca głowę, problem nie leży w szczoteczce. Brzydki oddech to temat wstydliwy, ale też często pierwszy subtelny sygnał, że w Twoim organizmie zaczyna się proces zapalny. Halitoza dotyczy co trzeciej osoby dorosłej, a 9 na 10 nie ma o tym pojęcia, więc posłuchaj dalej. Dzień dobry wieczór. Najczęściej winne są bakterie beztlenowe, żyjące głęboko na tylnej części języka, między zębami, w kieszonkach dziąsłowych, tam gdzie szczoteczka po prostu nie dociera. Te bakterie rozkładają białka i aminokwasy, uwalniając gazy siarkowe, siarkowodór, merkaptany, aminy. To właśnie one nadają oddechowi ten charakterystyczny zapach zgniłego jajka. Nie brzmi romantycznie? No bo nie ma w tym nic romantycznego, to raczej zwiastun horroru, bo brzydki oddech to objaw choroby, ale przyczyna nie zawsze tkwi w samej jamie ustnej. Czasami winny jest refluks żołądkowy, kamienie migdałkowe, przewlekły katar czy zatkane zatoki, a nawet cukrzyca czy choroby nerek. Dlatego nie maskuj zapachu dezodorantami do ust, zadaj sobie pytanie, dlaczego właściwie ten zapach się pojawia. Halitoza to znak, że mikroflora jamy ustnej straciła równowagę. Za mało śliny, za dużo bakterii, za mało tlenu, za dużo procesów glilnych. To ślina, ten nasz naturalny filtr, bufor i antybiotyk, gdy jej brakuje przez stres, przez leki, alkohol czy odwodnienie, jama ustna zamienia się w zamkniętą puszkę. Im mniej tlenu, tym więcej bakterii beztlenowych, a im więcej bakterii beztlenowych, tym intensywniejszy jest zapach. To błędne koło, które samo się napędza. Zrób prosty test. Weź łyżeczkę, przeciągnij po tylnej części języka, poczekaj kilka sekund i powąchaj. Jeśli zapach jest nieprzyjemny, masz odpowiedź. To nie przypadek, to sygnał i ostrzeżenie. Co dalej? Po pierwsze, czyść język codziennie, nie szczoteczką, tylko specjalną skrobaczką. Po drugie, nitkuj zęby lub używaj irygatora. I po trzecie, pij więcej wody. Oczywiście unikaj kawy, alkoholu i papierosów, bo to one wysuszają śluzówkę i zmieniają pH. A te kolorowe płukanki, które zabijają 99% bakterii, pamiętaj, zabijają też te dobre bakterie, więc nie przesadzaj. Nie chodzi o to, by wszystko zniszczyć, ale by utrzymać równowagę w tym delikatnym ekosystemie, jakim jest jama ustna. Jeśli mimo wszystko zapach wraca, czas na diagnostykę. W gabinecie stomatologicznym można wykonać badanie VSC, czyli analizę związków siarki w oddechu. Pokazuje to badanie, skąd problem się bierze, z ust, z nosa czy z żołądka. Czasem potrzebne jest też badanie mikrobiologiczne, żeby sprawdzić, które bakterie dominują.
Leczenie halitozy to zawsze działanie kompleksowe, profesjonalna higienizacja, czyszczenie języka, a czasem terapia probiotyczna. Dopiero wtedy jest szansa, by naprawdę wyleczyć przyczynę. I wtedy, jak mówią pacjenci, doktorze, jakby mi ktoś wymienił powietrze w ustach. Bo właśnie o to chodzi, o świeże, neutralne, zdrowe powietrze. Nie maskuj zapachu, znajdź jego przyczynę. Brzydki oddech to nie defekt estetyczny, to zwyczajnie sygnał ostrzegawczy. Jeśli coś się zmieniło w Twoim oddechu, jeśli masz rano nieprzyjemny smak w ustach, nie wstydź się tego, zareaguj i sprawdź, bo zdrowy uśmiech to nie tylko białe zęby, to także czyste powietrze, które z nich wypływa. Zadbaj o siebie, zadbaj o swój oddech i nie zapomnij, tu na kanale Stomatologia TMK mówimy nie o uśmiechu z reklamy, tylko o prawdziwym zdrowiu i zdrowym uśmiechu. Daj suba i kciuk w górę. Do zobaczenia.